Siemanko byczki, z tej strony Lisek i dzisiaj rozbijamy bank i na P C do chwały, i na Xboxie, więc ogromna prośba. Łapeczka do góry to jest jedna paczka w kolejnym odcinku i przycisk czerwonej subskrypcji kliknięty wraz z dzwoneczkiem to jest połowa paczki w kolejnym odcinku. Lecimy! Ale zanim nagrody, to mamy dziesięć paczek zrobione na w S B C-kach na Xboxie, czyli to, co wczoraj oglądaliście u mnie na kanale, w środę na P C do chwały. Tam, jak wiecie, były paczki daremne. Paczka numer dwa, duża złota paczka, łączna wartość paczek to jak plus minus chyba z dwieście tysięcy, dwieście pięćdziesiąt. Biorąc pod uwagę wszystkie paczki, które w ostatnim czasie otwieraliśmy, to naprawdę już tak z milion paczek bez walkoutu, z milion końców. Jesteśmy na półmetku, paczka rzadkich zawodników. No ją wam pokażę, bo, bo to jest paczka za pięćdziesiąt tysięcy jednak. Ale nie wiem po co. Portugalia. Lipy. Rafa. Nie, kto to jest? Brent. Nie. Guerreiro. Okej. No i moi drodzy, ostatnia paczka przed nagrodami. Yy, żadnego walkoutu. Banerków kilka było, więc pod tym względem chociaż spoko. I walkoutu nie ma, więc teraz lecimy już oficjalnie do nagród. Na początek wybierzmy sobie Rivalsy. Tutaj będzie trzecia ranga, chociaż nie mam pojęcia jakim cudem, jeśli zagrałem pełną liczbę spotkań FUT Champions, a mam tylko jedenaście tysięcy punktów, bo za jedenaście tysięcy pięćset byłoby, mm, byłaby ranga numer dwa, więc jestem mega zaskoczony i zniesmaczony tym faktem, ale dobrze. I teraz tutaj Mistrzostwa F U T. No, po pececie, po pececie tutaj wyszło jak wyszło. E, I lecimy z pikami, zobaczymy, czy coś tutaj, jakieś piki na Xboxie ciekawe nam będą, nam będą dane. Ja standardowo yy, przypominam, żebyście byczki zostawili łapeczkę do góry, ale to już w sumie mówiłem wam, to nieważne. Morata, Mołata i zobaczymy, yy, znowu porównanie Gold jeden versus Elitka i jestem mega ciekawy, czy, czy za... Yy, czy za Golda dostaniemy lepsze piki, czy za Elitkę dostaniemy lepsze piki. Dobra, mega paczki dwie i dwie mega paczki rzadkich kart. Wybaczcie za małe opóźnienie dzisiejszego odcinka, ale yy, no taka sytuacja, mistyfikacja, że, że wiecie jak to czasami jest. Pierwsza mega paczka yy, Fabiano, Fabiano, który nic niestety nam nie przynosi do naszego zespołu. Szczególnie, że jest to paczka niewymienna. I dobra, cała reszta quicksellujemy na szybkości.
I jedziemy dalej. Druga paczka, mega paczka i potem dwie mega paczki rzadkich kart. Przeważnie tutaj są dwie paczki Ultimate i dwie paczki mega paczki. A tutaj mamy dwie paczki mega paczki i dwie Ultimate paczki, mega paczki. E, na ten moment jest słabiutko, ale wierzymy, że jeszcze los się do nas dzisiaj uśmiechnie, bo taki jest plan, żeby coś tutaj ciekawego się wydarzyło. Dwie mega paczki rzadkich kart. Dodatkowo jest fajna drużyna, ta, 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 ta specjalna drużyna, więc może coś będzie dane. Póki co, o, mamy Conmebola. No proszę. Fajnie. Póki co widzicie, że los nas nie oszczędza. Los chce zagrać z nami w pokera, ale daje nam bardzo słaby zestaw. Bardzo słaby zestaw kart. Dobra, to wszystko quicksellujemy sobie. I lecimy już do mega paczki rzadkich kart i paczki za FUT Champions. Panie Patryku, bardzo dziękujemy za gwiazdki. A o! I cyk. I walkoucik. O, o, o! Luka! Luka! Luka Modric, fajnie. Elegante. I jeszcze Krause. O, ho, ho, jeszcze Jesus nawet, ale on jest niewymienny chyba, dokładnie tak. Dobrze, quicksellujemy. I jedziemy, moi drodzy, do dwóch dużych paczek rzadkich zawodników. I tutaj wierzymy, że coś będzie ciekawego. Okej. O, Holland? Nie, to będzie Eriksen. Eriksen. Więc niech tak się już stanie. Al Alan, czy on coś jest warty jeszcze? No nie. To niezły Alan, warty miliony końców. I Adama Traore. Adama chyba też już y, dawno przestał być cokolwiek warty. Dobra, quicksellujemy. O, osiem tysięcy osiemset to jest chyba największy, największy dochód z naszych y, nagród za FUT Champions. I ostatnia paczucha na Xboxie. I lecimy na P C, gdzie mam nadzieję, że naprawdę będzie dużo, dużo, dużo po prostu lepiej. Jezu. Powiem wam szczerze, że naprawdę od miesięcy, tygodni, no miesięcy może nie, od tygodni, miesięcy najlepsze karty, jakie ja trafię, to są overale osiem sześć, osiem siedem i ja wiem, że u wszystkich tak to wygląda, więc naprawdę to jest po prostu smutne. Lecimy na peceta. No i szybkie przenosiny na peceta i muszę wam powiedzieć, że jest sytuacja dobra fest, bo mamy trzydzieści pięć tysięcy i spójrzcie, zobaczyłem e, do naszego składu, co byśmy mogli sprzedać, żeby kupić ewentualnie sobie Promesa. No i no, moi kochani, jest Sikalafon, bo Depay e, kupiony za siedemdziesiąt chyba tysięcy, teraz jest warty około stu tysięcy.
Więc sprzedając Depaya potrzebujemy jeszcze tylko siedemdziesięciu na Promesa tego, tego specjalnego, więc prawdopodobnie lecimy z nagrodami za Division Rivals normalnymi paczkami. Ale dobrze, spokojnie, to wszystko musi iść po kolei. Na początek odbieramy nagrody za pierwszą elitę na tym koncie, na P C do chwały. No, pierwsza elitka po prostu. siedemdziesiąt tysięcy mon, paczka Team of the Week Premium, duża paczka rzadkich zawodników i trzy piki. I to mi się podoba, moi drodzy, i to jest dobra robota. I jestem mega ciekawy, co nam tutaj los przyniesie. Zaczynamy od środka, środeczka, środkunia. Trzymamy kciuki. Leć, leć, leć! No było blisko, dobra, bierzemy McTominaya. To jest spoko karta. To teraz może na koniec? Leć, leć! Morata osiem sześć, dobrze! Bardzo dobra robota. Fajnie, osiem sześć Moratka. I... No... No, no, no dobrze, dobrze, no dobrze, dobrze, w porządku, w porządku, w porządku. Tak to wygląda. To odbierzmy też sobie nagrodę za Rivalsy. Polecimy. Polecimy z po prostu wymiennymi i tyle. Nie będziemy się tutaj przecież... Nie będziemy się tutaj szczypać. Mam pomysł też taki, żeby przepalić moje pierwsze pięć pików na paczkę o overallu osiem trzy osiem sześć. Dajcie znać, co o tym sądzicie. Czy to jest dobry pomysł, czy lepiej poczekać i otworzyć sobie tego pika osiemdziesiąt sześć plus za te czerwone, e, pik, czerwone karty. Dajcie znaka, czy byście to widzieli, czy nie. A my lecimy z pierwszymi nagrodami za elitkę. Jestem mega ciekawy, jak to się tutaj wszystko potoczy. Czy w ogóle zobaczymy walkout za elitę. No bo no Morata był w piku, mówmy się, ale to, to, no, to nie można powiedzieć, że to walkout jest, tak? Bo to, to oszustwo, to byśmy się oszukiwali. Ja sobie to wszystko powystawiam szybko, żeby to, bo te karty podobno są dosyć dużo warte, jak na ten moment fifki, więc warto chyba sobie to wystawić chociaż na licytację. Jedziemy, druga mega paczka rzadkich kart. No i walkoucik, come on, come on, come on, come on. No niestety, nie, nie w tej paczce. Czyli w Division Rivals grane po nocach, jak widać, nie przynosi żadnych efektów i rezultatów. Nie spadłem znowu do niższej ligi, więc znowu... O, Marcelo. Znowu będę próbował y, pierwszą ligę zrobić, pierwszą, pierwszą rangę w pierwszej lidze. Czy się to uda? Nie wiem, acz się domyślam. I lecimy, moi drodzy. Harry Potter tutaj. No i lecimy, moi drodzy. Paczka, duża paczka rzadkich zawodników. Och, och, och.
No dobrze, Sergio Roberto. I spoglądam w stronę... Spoglądam w stronę paczki z trzema informami i powiem wam szczerze, że ja tam zbyt pozytywnych sytuacji ani kart nie widzę. No ale może się mylę, może się mylę i może zarobimy coś więcej niż trzydzieści tysięcy końców. Trzymajcie kciuki i wesołych świąt wam życzę, byczki. Nie, to jest żart. To jest gruby żart, po prostu. To jest gruby żart. Nie, nie wiem, nie wiem, naprawdę nie wiem, ale pochwalcie się swoimi nagrodami standardowo, ale w mojej ocenie to jest naprawdę ponury żart, żeby takie nagrody za tak dużo rozegranych meczów były dawane w ogóle komukolwiek. To jest moim zdaniem żart, ale takim pozytywnym akcentem, moi drodzy, życzę wam wesołych świąt i życzę wam spokojnego, radosnego czasu spędzonego z rodzinką. Wielkie dzięki za oglądanie. My kontynuujemy codzienne odcinki, dlatego już jutro o godzinie dwunastej zero zero lecimy z kolejnym odcinkiem. Wielkie dzięki za oglądanie. Trzymajcie się. Siemano.